Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Dorotka Crow, a dzisiaj gramy w grę. Jaka to jest gra, bo nie ma tu menu nawet. <laughs> Zapomniałem.
Głodne kaczki.
Głodna kaczka.
Kaczka cię zjadła.
Dobra. Wiem, co robić, ponieważ już to przechodziłem, ale nie zapisała się nagranie, więc muszę to jeszcze raz przejść. No i elo, nie? Tak, nagrywa się. Jezus, 100 razy muszę wszystko sprawdzać. Dobra, zaraz mnie zagryzie ta kaczka. Dobra, jedzcie to w miarę normalnie, a nie, że tutaj takie porozwalane. Co to ma być? Matka was nie nauczyła kultury? Będziesz najdalej. <laughs> Dobra. Dystrybucja jabłek idzie nam świetnie. Kolejne jabłuszko. Żryj. Ale fajna ta grafika jest, nie? Kurwa. Nie, przegrywam, przegrywam. Jak to się stało? Wymknęło się spod kontroli. Jezu, dobra, udało się. Nie goń mnie. Żryjcie to. Dobra, jest okej. Nie jest tak źle. No żryj szybciej. Zaraz mnie zjedzą.
Jest, wygrałam. Uff, ale było ciężko, co? <laughs>
Jej, pokaż kaczki.
Udało się. Ile ich jest?
Ona...
Sweet.
Jej.
Nie powiesz, że nie są słodkie.
Jej.
Dobra. Pa, pa, pa.
Opa.
Pa, pa.
To czy się nagrało?